Hmm, pobiegł się uleczyć. Jemu oczywiście nic nie robi. Prąd. Daj mi przeszukać. O Jezu, znowu zwaliłem. Tu wchodzimy teraz. Tu chyba znowu wieżyczka. Tak, wieżyczka się go pozbędzie. Tutaj oryginalnie chyba miały być buty. No, to weźmiemy.
Ryan sent over extra munitions. He must suspect trouble. I've locked them up near the Protector Labs and set the code to one nine two one.
jeden dziewięć dwa jeden.
Don't expect we'll ever be needing them, though. Once Big Daddy is ready, nobody cross the Big Daddy.
Tak. Pusto, kasa. Tu coś jest? Nic tu nie ma. Czyli warto tu było wejść tylko po sam kod. Tam jest kamera, której się włamiemy szybko. Tak, tu chyba miały być buty. No nieważne, buty już mamy, no. Kasa. Teraz nakupujemy bełtów. Hmm. Hmm. Tu, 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 tu. O, jakiś tonik. To jest tutaj, o, tu dostaniemy głos tatuśka. Najpierw sobie poopracowujemy. Ja mam jeden autohaker, czy teraz dostanę dwa, cztery. Dobrze. Oj, i żel mi się skończył, bo baterie poszły na, na autohakera. Dobra. Chciałem autohakera, to mam autohakera.
Znowu zmarnowałem Ewę. Tutaj. Rozbieranie alarmów. Nie. Tu otrzymamy głos tatuśka, tak więc podchodzimy i używamy tego czegoś.
Look at you.
Tak, teraz za każdym razem, gdy będziemy ranni, będziemy wydawać taki głos jak tatusiek.
We will make Big Daddy out of you, no There is only one piece missing. The bodysuit. Go to Failsafe Armored Escort.
Aj, baterie mi są potrzebne. Nie wiem, czy... Nie wiem, czy słychać było już, ale już ten. O, to weźmiemy. O, dzień dobry. Poczekamy, żeby się upewnić, że jest tutaj siostrzyczka. Jest, czyli zapis. I ciśniemy. O tak. Trochę ryzykowne przetasowywać takie graty, jeśli mamy osiemdziesiąt dolców, no ale... Aha. I w ten oto sposób została nam ostatnia dziewczynka do uratowania. Dobra, żel się skończył. Trochę zostało. Tak gdzieś na pół tatuśka. Aha. Tu wejdziemy, może coś jeszcze ciekawego tu jest. Śród. I nic więcej tu nie ma. Czyli wychodzimy stąd. Ewy nie mam, nie mam Ewy. Trzeba iść na zakupy. Sprawdzimy, co tu się można, co tu można kupić. Nie pyskuj. Nie, to on kłamał przecież. No i niewielki fragment tam został już do zwiedzenia.
You a simple question. Are you a man or a slave?
Coś kupimy? Nie. sto sześćdziesiąt Adama musimy sobie zostawić, na pewno. Bo jeszcze na następnym levelu będzie ogrody Ewy. I zostawimy, zostawimy to sobie na...
Takes this place here is where they build their filthy guns.
Zostawimy to sobie na rozwinięcie zdrowia Ewy.
Find the pieces of die with it.
No. Do ciebie się też włamiemy. A was przeszukamy. Tu jak widać mamy jeszcze kilka botów. Raz, dwa, cztery boty, tak więc możemy spokojnie walczyć z tymi. Jak się nam zniszczą, to pójdziemy po nowe. Zapisałem ja grę? Żeby mi przypadkiem nie wywaliło jej znowu. A, tu mamy skafander, czyli zaraz będziemy tatuśkiem pełnoprawnym. Napalm. E, Ambrozja Hakera trzy, o tak. I hełm tatuśka zakładamy. I teraz jesteśmy tatuśkiem.
Also, all we need now is bodysuit.
A, jeszcze skafander. No dobra, czyli jeszcze nie jesteśmy tatuśkiem. Czyli jesteśmy uszatkiem. Co prawda nie mamy nitkownicy, ale mamy miny, czyli trochę przypominamy uszatka. Gincie, przepadnijcie. Jeszcze ktoś? No. O, teraz było chyba wyraźnie słychać. Tu jeszcze jakiś pajęczak leżał, nie? Czy nie? Było trzech. Nieważne. Idziemy teraz tu. A tu mamy kombinezon. I małą. Czyli będziemy walczyć z ostatnim tatuśkiem.
This is where you find bodysuit.
Dobra. Przygotujemy graty. Granaty. Albo nie, R P G. Bo R P G mamy wytwórca, a R P G są całkiem mocne. Zapis. A jeszcze nie przeładowałem żelu. czterdzieści pięć. Trochę nam... Trochę to będzie. I ciśniemy. I koniec. I w ten oto sposób uratowaliśmy, znaczy idziemy ratować ostatnią siostrzyczkę w grze. Bardzo smutny moment. Ostatni Adam, jaki zdobędziemy. No nie, jeszcze prezent. Czy nie? No nieważne, prezent czy bez prezentu, to jest ostatnia siostrzyczka, jaką ratujemy.
It is
Tak, i mamy prezent. A to weźmiemy. Tu się włamiemy.
I think another little one to get over with.
O tak. I to może być. I bierzemy skafander. dwadzieścia pięć procent odporności na wszystkie obrażenia. O tak. I teraz jesteśmy tatuśkiem. Tyle, że...
Yes.
No, za chwilę dopowiem.
Now this is a Big Daddy. Are you ready? Now go to the Little Sister vent by the proving ground.
I've got Rapture now. I've got the Atom now. You think that pill suit's even half enough to put the scare in me?
Tak, jest taki błąd, bo założyliśmy hełm tatuśka, skafander tatuśka, ale wciąż mamy ten sweterek i gołe dłonie. Jaki to był kod? Gdzie ja go zapisałem? jeden dziewięć dwa jeden. dwa jeden. O tak. Tu jest Ewa, której nie mam już. Bełty zapalające, amunicja do karabinu, miny. A to nam nie jest potrzebne, ale możemy się pobawić. Granatnik też niepotrzebny. Bełty niepotrzebne. To weźmiemy. Azotu też nie potrzebujemy.
Tu na dole nic nie ma. Co to? Napad. No dobra, niech będzie napad. Teraz idziemy tu. Powoli kończymy zwiedzanie punktu Prometeusza.
Look around you. There's nothing to save. Rapture's a mausoleum, a goddamn cemetery funhouse. And you and the Kraut is just ghosts. Just a matter of time till you realize.
Miny mamy dosyć, ale to dobrze, bo miny się przydadzą. To jeszcze z tej strony wejdziemy. Tu jest sklepik, apteczka, kasiora, konsola, która do niczego się nie przydaje, ale można się po nią pobawić. Nagranie.
Fontaine's scary son of a bitch. But Ryan, cheap son of a bitch.
Hmm, wszystko mam.
You got no reuse protector suit. Take a man, graft the skin and organs straight in the suit. Otherwise, the suit not work. Ryan say Big Daddy too expensive. Ryan can go suck an egg.
Tam, co tu jest? Przekształcanie kandydatów.
Scary son of a bitch.
Dobra, tego już słuchaliśmy, ale fajne nagranie. Siema. Przyzywa. To teraz my przyzwiemy małą.